Dziś porozmawiamy o nowej rzeczywistości widoczności w internecie, czyli pozycjonowaniu w AI. A z nami Team Leader SEO Jakub Blaźlik z Sempire.
Cześć wszystkim.
Jakub, czym różni się pozycjonowanie w AI od klasycznego SEO?
Powiedziałbym, że promocja serwisu w narzędziach AI jest niejako kolejnym krokiem, rozwinięciem samego SEO. Tak więc w pewnych elementach powiedziałbym niejako, że wracamy do korzeni, jak na przykład lepsza optymalizacja techniczna serwisu, coś, co kiedyś się robiło bardzo mocno. Później czasami to schodziło trochę może nie na drugi plan, ale trochę jednak na mniejsze priorytety. Aktualnie wracamy do tego, żeby ułatwić robotom odczytywanie zawartości serwisu. Na czym się skupił w pierwszej kolejności, to z całą pewnością content, ale nie content, który jest tylko nasycony frazami, czy robiony taką starą szkołą SEO-ową, ale właśnie content, który odpowiada na intencje użytkowników, czy to intencja zakupowa, czy informacyjna. W drugiej kolejności na pewno znajomość marki w internecie, ogólna jej występowalność w innych serwisach, szczególnie w tych serwisach opiniotwórczych.
A jak mierzyć efekty pozycjonowania w AI?
Badanie efektów i ich mierzenie jest na ten moment w AI właśnie, powiedziałbym, że jest dość mocnym, no mocno wstępnym etapie. Jeżeli chodzi o weryfikację w AI-u, tu mamy dopiero początki. Nie ma takiego narzędzia do badania widoczności czy w Gemini, czy w AI Overview. To, co bym teraz mógł zalecić na początek, to na przykład badanie sesji, które pochodzą z narzędzi LLM w Google Analytics. Tam to możemy w miarę sprawnie wyciągnąć. Ręczne badanie również, czyli chociażby ręczne odpytywanie czy Google'a samego lub też narzędzi LLM, tylko tu trzeba uważać na personalizację wyników, bo to również się zdarza.
Dzięki za rozmowę, Jakub.
Dzięki, Karolina.
A jeżeli już teraz chcesz zacząć pracę nad widocznością swojej strony w czacie GPT czy Gemini, koniecznie skontaktuj się z naszymi ekspertami. Link znajdziesz poniżej.